Znajdujemy się teraz na Wawrze w ośrodku Koparka, ośrodek dzieci i młodzieży, w którym prowadzimy różnego rodzaju terapie, między innymi terapię z alpakami. Pierwszy raz alpaki widziałem na dniach SGGW. Bardzo mi się spodobały i pomyślałem, że chciałbym mieć je, być z nimi, bo takie były mięciutkie i przyjemne. Jestem psychologiem, od zawsze chciałem stworzyć takie miejsce, które będzie pomagać dzieciom i młodzieży i całym rodzinom. I nie wiedziałem w 2015 roku, co ja mam robić jako psycholog. I byłem u znajomych nad morzem, którzy mają różne zwierzęta i oni powiedzieli mi taką bardzo prostą rzecz, że dzieci lubią zwierzęta, a w Warszawie jest mało zwierząt, bo widzieli to na swoim doświadczeniu, jak te rodziny z dziećmi przyjeżdżały do nich, to te dzieci były z tymi zwierzętami, z owcami, kozami, kurami, a ci rodzice rozmawiali z tymi znajomymi. I to było inspiracją i dali mi książkę o alpakach. Wtedy połączyły mi się puzelki i to był pomysł właśnie, żeby zająć się alpakami, alpakoterapią i z każdą chwilą, jak o tym myślałem, to ten pomysł coraz bardziej się układał. I taka śmieszna sytuacja, że mój kolega zastanawiał się, czy nagrać swoją taką autorską płytę i on sobie tak pomyślał, że skoro Przemek może mieć alpaki, coś co było abstrakcyjne zanim się to wydarzyło, to może nagrać płytę i jego to zmotywowało i zmobilizowało do tego, żeby to zrobić. Więc na początku rzeczywiście moi znajomi i żona trochę się pukali w głowę, ale ten pomysł zaczął się powoli układać, rodzić, że może na początku alpakoterapia indywidualna, później wyjazdy i alpakoterapia w przedszkolach, a na samym końcu spacery. A teraz to już tak naprawdę mamy sesję zdjęciową z alpakami, prowadzimy urodziny. Tak naprawdę ta oferta się coraz bardziej poszerza. Początkiem tego była terapia i to jest też główny nasz powód posiadania alpak. Alpakoterapia jest metodą wspierającą, nigdy zastępującą. Ona ma wspierać inne terapie i ja to trochę porównuję, że jak ktoś jest chory ciężko, to łykanie witaminy C no nie pomoże tak do końca i nie zaszkodzi. Ale jak ktoś jest przeziębiony, to zdecydowanie mu może pomóc i nie potrzeba silniejszych rzeczy. I takim przykładem, który lubię podawać, czym ta alpakoterapia jest, jest taka sytuacja, kiedy alpaki były w domu pomocy społecznej, były u osób z niepełnosprawnością intelektualną i były osoby z zespołem Downa, dorosłe, na wózkach były sparaliżowane i był pan, który był sparaliżowany czterokończynowo i alpaki do niego podeszły I ten pan pogłaskał tą alpakę. Dopiero później się dowiedzieliśmy, otworzył rękę i pogłaskał. Później się dowiedzieliśmy, że fizjoterapeuci pracują nad nim, żeby poprawić jego rozciągliwość tych mięśni. I tak naprawdę on przy nas otworzył rękę i to by się bez fizjoterapeuty nie udało. I jednocześnie, gdybyśmy my jeździli tam regularnie, to ten efekt mógłby się utrwalić. I to jest takie bardzo, to jest przykład, który pokazuje to ścisłe połączenie dwóch dziedzin, w których dany człowiek, czy dane dziecko, dana osoba dorosła ma jakąś trudność. Inaczej to się po prostu nie uda. Czasami to jest połączenie psychologa z alpakami, logopedy z alpakami. Różne mieliśmy dzieci i sytuacje, z którymi rodzice zgłaszali się do nas. Forma alpakoterapii jest bardzo różna, dowolna i mamy określony cel. Alpakoterapia się zaczyna od konsultacji. Wszyscy w ośrodku, którzy prowadzą alpakoterapię, są psychologami i prowadzą ją po tej konsultacji, żeby wiedzieć, jaki jest cel i co się ma dziać. I tak dobieramy narzędzia, żeby ten cel osiągać. I nawet jeśli dzieci, które mają różne trudności, robią podobne rzeczy, to gdzie indziej pada akcent na co innego. Koleżanka, o której kupujemy alpaki, która nam wstępnie przygotowuje te alpaki do alpakoterapii, mówi, że jak jeździ do placówek z dziećmi ze specjalnymi potrzebami, to szybciej dzieci przekonują się do alpaki niż do psa. Chociaż psy dużo powszechniejsze są i też u osób młodszych, ale też i starszych, psy mają swoją reprezentację w głowie. U wielu osób i młodszych, i starszych alpaki nie mają takiej reprezentacji, bo w Polsce są od 2003 roku, czyli to już sporo i niesporo czasu, jak na w ogóle zwierzęta. Alpaki, które mają syndrom berserka, one są wyłączone, dlatego że alpaki między sobą ustawiają hierarchię, biją się, robią, bawią, podgryzają i do ludzi tego nie robią. Alpaka, która robi to do ludzi, nie jest ok do terapii. I była alpaka, która, jak ostatnio kupowaliśmy alpaki, była piękna. Alpaki mają czarne oczy, a wokół ta alpaka miała jeszcze dodatkowo takie czarne obramówki i biały pyszczek. Więc wyglądało, że te oczy są jeszcze większe, ale właśnie oni powiedzieli, że ta alpaka często kopie i często pluje i oni nie są w stanie jej wyuczyć tego, żeby nie robiła. Jako samiec do krycia tak i samiec do terapii nie. Więc tak, potrzebna jest selekcja alpak, które się nadają, które są podatne na naukę i do tego, żeby mieć kontakt z dziećmi. Alpaki ze swojej natury są łagodnymi zwierzętami. One Też są ciekawskie, przychodzą, zaglądają. Jak cokolwiek robimy na terenie, to one przychodzą, zaglądają, wkładają głowę. Jest to takie niesamowite, że one właśnie też bywają interakcyjne i w terapii to bardzo się przydaje, że one nie są, że one nie, to nie, najczęściej to nie one inicjują kontakt, tylko raczej właśnie to człowiek musi zainicjować, co dla dzieci z trudnościami ma duże znaczenie. I alpaki wyglądają jak pluszowe maskotki, mają wielkie oczy, śmieszne pyszczki i przemiłe futerko. Ich temperatura ciała jest o prawie 2 stopnie wyższa niż nasza. I bycie z alpakami, dotykanie jest rozluźniające i poprawiające nastrój. Alpakę umieściłbym pomiędzy psem a koniem. Na psie się nie jeździ, podobnie jak na alpace, a konia, tak jak alpakę, nie bierze się na kolana, bo jest to zbyt duże zwierzę. Tak naprawdę czasami jak jesteśmy w ośrodkach, gdzie osoby leżą, czy to osoby starsze, czy dzieci z takimi niepełnosprawnościami, które leżą, to alpaki jeżdżą windą, wchodzą schodami, więc pod tym kątem jest to trochę lepsze niż taki koń i są dużo łatwiejsze w transporcie. Uczą się różnych umiejętności. Można je nauczyć tego, żeby przybijały żółwika, żeby dawały buzi, żeby się kładły, wskakiwały do samochodu, właśnie chodziły do schodów, jeździły windą. To jest powolna praca ze zwierzętami, z nimi, ale jakby to jest rzecz taka, która jest istotna. I też to ciekawe, jak czasami jestem pytany o to, czy alpaki się przywiązują, czy są z nami związane, ze mną i z innymi osobami, i trudno jest na to pytanie odpowiedzieć. Dlatego, że jak z nimi jestem, to one nie pokazują tego jak zwierzęta domowe. Jak mnie nie ma, to nie widzę, ale jakby takim sygnałem, kiedy widziałem, że one są ze mną związane, to jak przychodzą obce osoby i ja na chwilę i one dostają smycze z alpakami i ja na chwilę znikam, to wtedy one zaczynają wydawać swój taki dźwięk marudzący i nawołujący. Zaczynają za mną iść, zaczynają za mną patrzeć, więc alpaki są związane ze swoimi opiekunami, ze mną i z innymi. Więc to są zwierzęta, które się przywiązują i nie okazują tak czułości i przywiązania jak inne zwierzęta. Ale są związane, ich pasją życiową jest jedzenie. Alpaki mają 3 żołądki, więc tak naprawdę one mogą jeść, jeść, jeść i przez 4 lata, jak jesteśmy z alpakami, ze 3 razy mi się zdarzyło, żeby alpaki już ewidentnie nie chciały jeść i to były takie wydarzenia, gdzie uczestniczyło bardzo, bardzo, bardzo dużo osób i one cały czas jadły marchewkę i były karmione przez wiele osób. W innych sytuacjach <clears throat> to po prostu one jedzą i jedzą i to jest ich ulubione zajęcie. Alpaki też dość krótko śpią. Potrafią spać 3 godziny na dobę, z tego w nocy trochę jedzą, trochę trawią, trochę przeżuwają i trochę śpią, ale czasami zdarza się i ktoś do nas dzwoni na przykład, że alpaka jakaś leży nieżywa.
A okazuje się, że alpaka po prostu, i dla mnie to też za pierwszym razem to tak zadziałało, że alpaka leżała sobie na boku i przycięła sobie drzemkę. Z zamkniętymi oczami leżała. I rzeczywiście pierwszy raz byłem przerażony, że, i to było świeżo niedługo po tym, jak je kupiliśmy, że tu nowe alpaki przyjechały, a tu już któraś nie żyje. Ale po tym, jak już mnie usłyszała, podniosła się i już było ok i teraz już wiem. Mamy 10 alpak. One mają pomiędzy sobą hierarchię. Jest samiec alfa, który ma na imię Pire i on jest tym, który na przykład pierwszy i najwięcej je i odgania resztę. Ale też co ciekawe, w tym roku zauważyliśmy, że ta hierarchia jeszcze bardziej i prościej ją zobaczyć nie przy jedzeniu, tylko przy tym, co alpaki uwielbiają, to oblewanie wodą. Jak jest upał, to czy są ostrzeżone, czy nie, i zaczyna się lać, oblewać wodą, gdzieś tam coś, trawę się podlewa, czy leje im się wodę, to wszystkie przychodzą i w hierarchii podchodzą, żeby być oblane. Od tych, które są najwyżej, od tych, do których są najniżej. I jeszcze jedna rzecz z takich nawyków, o których nie powiedziałem, to że alpaki myją się w piachu i tarzają się. To jest niesamowity widok. Jak jeszcze oblejemy je wodą, to wyglądają jak kotlety schabowe w panierce. To jest ich sposób na to, żeby się odizolować od temperatury. I też jedna, jak jest spokojny czas, to alpaki sobie skubią trawę i jedzą. I jedna z alpak jest taką alpaką czuwającą, sprawdzającą, czy wszystko jest ok. Kiedy nie, to ona podnosi alarm i wszystkie na to reagują, żeby odpowiednio się przygotować. U alpak po pozycji ciała, uszu można poznać, w jakich są emocjach. To jest takie sygnały, które one wydają i z nimi jest podobnie jak z małymi dziećmi, czyli że od bycia z nimi, obserwowania, wielu różnych doświadczeniach i wymianie pomiędzy nami, którzy z nimi pracujemy, właśnie zależy to, że my rozumiemy tak, jak rodzice rozumieją te małe dzieci, które jeszcze nie mówią, że na przykład, a skąd pani w przedszkolu pyta, a skąd pan wie, że one chce kupę? Chcą załatwić się i do toalety. No wiemy, bo widzimy, jak się zachowują i że to zachowanie się zmienia. Więc to jest też niesamowite, że właśnie przez bycie, obserwowanie też uczymy się ich i one nas. I też z niektórymi alpakami niektórzy z nas nie potrafią pracować, a z niektórymi pracują dobrze. I alpaki to jest też taka chemia pomiędzy ludźmi a alpakami, że one sobie dobierają pod jakimś kątem ludzi i są z nimi współpracują. Miałem taką alpakoterapię, gdzie chciałem nauczyć alpakę kładzenia się i mnie się to nie udawało, a taka dziewczynka, która przychodziła i miała fobie szkolne, nastolatka, ona położyła alpakę Oczywiście to nie jest tak, że pierwszy raz podeszła, ale ileś razy ja próbowałem i ona, i za któryś jej się udało, mnie nie. Położyć tą alpakę i tego. I to jest moment, w którym promyk właśnie zaczął się kłaść. Więc to też są takie małe sukcesy podczas terapii, nie tylko przy terapii tego dziecka, ale też przy alpakach, a to daje dużą frajdę i satysfakcję dziecku. Jak alpaka zostaje sama, to jest wielki popłoch, wielki strach. Kiedy jedziemy do przedszkola, bierzemy co najmniej dwie, ale tak, żeby mieć alpaki, trzeba mieć co najmniej trzy, bo one potrzebują siebie do towarzystwa. Jak czasami przyjeżdżamy z placówki, to inne alpaki wypatrują, wyczekują, witają się, obwąchują te, które przyjeżdżają. Więc one są sobie wzajemnie potrzebne i nawet tak jak tu jesteśmy i czasami zdarzy się alpace wyjść pod tym naszym płotkiem, to ta alpaka nie idzie sobie tak po prostu w siną dal, tylko ona odchodzi, je trawę i później czeka, żeby ją wpuścić, bo ona wie, że to jest jej dom i jej stado. I alpaki są trochę jak rodzeństwo, które się kłóci, spiera, pluje a bez siebie nie może żyć i wita się, tęskni, taki właśnie w ten sposób. Więc to jest niesamowite bycie z tymi zwierzętami, obserwowanie. Dla mnie od 4 lat, jak jestem z nimi, to to jest na poziomie psa czy kota, już taki spowszedniała mi ta alpaka. Natomiast na początku to rzeczywiście byłem bardzo w dużej euforii podekscytowany i nadal lubię przychodzić, patrzeć na nie, bo są niesamowitymi zwierzętami, takimi wdzięcznymi. My zaczęliśmy też w Warszawie alpakoterapię prowadzić jako pierwsi. Mamy już pewne sukcesy też w prowadzeniu, więc to jest praca i pasja jednocześnie. Czasami ktoś, kto dzwoni do nas do ośrodka, mówi, że on nie ma żadnych trudności, żadnych problemów i on nie chce na terapię, chce przyjść po prostu do nas na spacer i czy jest taka możliwość? Tak, jest taka możliwość i zapraszamy osoby, które mają różne trudności i osoby, których nie mają trudności, żeby przyjść i pobyć z alpakami, bo naprawdę jest to przyjemne i takie relaksujące przeżycie.